Już w tym roku odbędą się wybory parlamentarne. Politycy zaczęli jeździć po kraju. Spotykają się, rozmawiają na różne tematy, przede wszystkim na te, które nurtują mieszkańców danych województw. Jednym z tematów pojawiających się podczas spotkania jest obecność Polski w Unii Europejskiej. Zebrani poruszali kwestie związane z polityką krajową, ale też międzynarodową. Pytali o ochronę zdrowia, a także jak politycy chcą przekonać młodych ludzi do siebie. Rozmawiano o uczciwej Polsce, wytykając błędy partii rządzącej.
Ja zawsze uważam, że w życiu jest albo kłamstwo, albo jest prawda. Albo ktoś kłamie, albo ktoś mówi prawdę. Albo opieramy się na dokumentach i faktach, albo robimy propagandę. My zawsze z Darkiem w naszej pracy poselskiej i kontrolnej stawiamy na dokumenty. I jak Państwo zobaczycie naszą książkę, to myśmy przeanalizowali 1000 dokumentów, które zebraliśmy z różnych ministerstw, resortów, instytucji, agentów, funduszy. I każde słowo, i każda kwota, i każdy fakt jest sprawdzony przez prawników. Żadnego procesu nie będzie, bo chcemy mieć absolutną pewność, że to, co my mówimy i to, co Państwu komunikujemy, odpowiada rzeczywistości. I chcielibyśmy, żeby tacy byli również politycy, którzy mówią prawdę, że wtedy, kiedy mówią wstrzymujemy rosyjską ropę, bo nie chcemy wspierać wojny Putina, to rzeczywiście tak się dzieje. Kiedy mówimy walczymy z pandemią, bo chcemy ratować życie ludzi, no to ratujemy to życie ludzi, a nie budujemy zamki na piasku, inwestując w prywatne nieruchomości, co udowodniliśmy z Darkiem na przykładzie szpitala tymczasowego we Wrocławiu, gdzie mając do dyspozycji różne lokalizacje, ktoś wybrał akurat prywatne centrum kongresowe, które postanowił rozbudować za środki Funduszu Przeciwdziałania Covidowego. Więc tych spraw jest bardzo dużo i dzisiaj mieliśmy bardzo ciekawe spotkanie w sprawie wykluczenia komunikacyjnego w gminie Kutno i jest część mieszkańców, która po prostu nie ma jak dojechać do pracy. Jest część dzieciaków, którzy muszą wcześniej wyjeżdżać, a później siedzą w szkole i nie mają zajęć, ponieważ ktoś narzuca taki grafik, rozkład jazdy, który nie jest korzystny dla mieszkańców. I myśmy się z taką sytuacją raz spotkali, kiedy handlarz bronią przyszedł do Ministerstwa Zdrowia z umową na 1241 respiratorów i rzucił ją po prostu na biurko ministra. Nawet ta umowa nie powstała w Ministerstwie Zdrowia. My byśmy później tą umowę dali prawnikom, a oni mówią do nas, tak, to jest dobra umowa. Ona zabezpiecza tylko interesy tego, który sprzedaje, a w ogóle nie zabezpiecza interesów tego, który kupuje. Z taką rzeczywistością się mierzymy, ale poza tym, że ma być uczciwie i chcielibyśmy, żeby było uczciwie, żeby były inne standardy, żeby kłamstwo eliminowało z życia publicznego. Szanowni Państwo, w ostatnich tygodniach z Dariuszem Jońskim kontrolujemy taką instytucję, ona się nazywa Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
Agencja wykonawcza, rządowa ma w dyspozycji około 5 miliardów złotych i miała przekazywać środki na badania, na rozwój, na innowacje. My przychodzimy do tego Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, okazuje się, że jest wiceminister funduszy Jacek Żalek z Białegostoku, który się od podstawówki przyjaźni z jednym biznesmenem, z Piotrem M. Nie będę tutaj wymieniał nazwisko, Państwo być może je sobie sprawdzicie. I nagle ta firma tego Piotra M., z którym on był przyjaźnił się od podstawówki, później był w takim stowarzyszeniu Janusza Korwin-Mikke Koliber, może Państwo kojarzycie. Ta firma dostaje 123 milionów. I przychodzi do niego dziennikarz i pyta, czy pan zna Piotra M? On mówi, w życiu nie znam tego człowieka. Rozdzwoniły się telefony, zaczęli do nas pisać maile. Przecież oni się znają, to są najlepsi kumple. Kłamstwo powinno, szanowni państwo, eliminować z życia publicznego. Jeżeli do kogoś nie mamy elementarnego zaufania, no to oznacza, że po prostu taka osoba nie zasługuje na nasze poparcie.
Na naszych oczach dochodzi do chyba największego w historii ostatnich 10 lat złodziejstwa, gdzie nikt za nic nie odpowiada, gdzie prokuratura nie stawia, bo jest upolityczniona, więc nie stawia żadnych zarzutów nikomu, ani tym, którzy wydali 1 300 000 na Ostrołękę, ani tym, którzy wydali 70 na wybory kopertowe. Mało tego, jeszcze ci wszyscy awansują, bo przecież pan dyrektor poczty został teraz prezesem KGHM, ten od respiratorów został ministrem, a minister Szumowski poszedł w biznes. I tych afer z każdym dniem jest coraz więcej. Afera maseczkowa, afera z testami. Cały czas słyszymy oczywiście o kolejnych. Michał mówił o tym NCBR-ze. O tym będzie jeszcze głośno, dlatego że my razem z dziennikarzami kontrolujemy to po raz już drugi. Pierwszy raz rozpoczęliśmy w 2020 roku, wtedy, jak się okazało, udowodniliśmy konflikt duży interesu ministrowi Szumowskiemu, który nadzorował, jak się okazało, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, gdzie jego brat, rodzina wręcz, nie tylko brat, składali wnioski, otrzymywali dość duże pieniądze, łącznie prawie 200 milionów złotych na różne projekty badawcze. Więc wtedy udowodniliśmy konflikt interesów, wtedy jeszcze się to nazywało konfliktem interesu. To wszystko, co w tej chwili obserwujemy, jest ewidentnym po prostu złodziejstwem. W tej chwili wchodzimy do NCBR-u po raz drugi, po informacji o tym, że 26-latek, który nawet nie miał firmy w dniu ogłoszenia konkursu, otworzył, szybko złożył wniosek. Jak się okazuje, założył firmę w siedzibie dawnej partii Adama Bielana. Jak się okazuje, NCBR podlega w ramach politycznego łupu właśnie pod Republikanów Bielana. Jak się okazuje, NCBR również jest nadzorowany przez pana ministra Żalka, który również jest z partii Bielana. Tych przypadków wszystkich, które tam znaleźliśmy, jest dużo, dużo więcej i nie tylko, jak się okazuje, 26-latek, który dostał promesę na 55 milionów złotych, ale również ta druga firma faktycznie z Białegostoku 123 miliony. Człowiek, który jest w jednym stowarzyszeniu ze szwagrem pana Żalka, ale jednocześnie jest z człowiekiem, który ma trzy funkcje w NCBR.
Proszę Państwa, Mieszkanie Plus im nie wyszło. Wiemy, że miało być 100 tysięcy mieszkań, było mieszkań zaledwie około 20 tysięcy. I jeszcze w dodatku ci ludzie, którzy zostali wciągnięci w te mieszkania, w tej chwili głęboko tego żałują, bo okazuje się, że mieli płacić sumy, które były dla nich do ogarnięcia, a płacą dużo, dużo więcej. Za 64-metrowe mieszkanie na przykład 3800 miesięcznie. Natomiast Willa Plus wyszła im znakomicie, willa dla swoich. Teraz minister Czarnek jeździ po Polsce i tłumaczy, że przecież kupili fortepian, że przecież kupili jakiś autobus. Tak jakby jeden fortepian i jeden autobus mógł zasłonić 12 nieruchomości. Te nieruchomości są różne. To jest rzeczywiście piękna, modernistyczna willa na Żoliborzu, ta na Łowickiej 39A. Willa odnowiona w 2009 roku pod opieką konserwatora za kilkaset tysięcy wtedy złotych, obecnie tylko praktycznie do odmalowania, ale to jest również wielka posiadłość na 2,6 hektara gruntu z domkiem pszczelarza. Powiedzcie nam, po co którejś fundacji do działalności fundacyjnej nieruchomość na 2,6 hektara złotych, hektara gruntu jeszcze z domkiem pszczelarza? To jest, proszę Państwa, ordynarny przekręt. To jest sytuacja, w której te fundacje, ty mówisz o fundacji, o spółce, która miała 10 dni. No to bardzo doświadczona spółka. W przypadku Willa Plus mamy do czynienia z jednym z fundacji, która miała 3 dni w momencie składania wniosku. 3 dni. Została stworzona 20 września, a 23 złożyła dokumenty i dostała 500 000 złotych na ocieplenie przyziemia nieruchomości, w której mają być zajęcia dla młodzieży. Po prostu kościoła. Po prostu to był kościół. A ta fundacja, pisząc o działaniach edukacyjnych, pisała o spotkaniach eucharystycznych sprzed kilku lat, w momencie, w którym miała 3 dni. 3 dni. Proszę Państwa, tam były też takie fundacje, które na przykład chwaliły się tym wręcz, że ich ekspertami są tacy ludzie jak Czarnek czy Rzymkowski, którzy mieli u nich wykłady. Czyli wprost występowali do Ministerstwa Edukacji o pieniądze, chwaląc się, że tam wykłady organizowali dla Czarnka i dla Rzymkowskiego, czyli wiceministra. Mamy do czynienia z sytuacją, w której część tych fundacji nigdy nie zajmowała się niczym związanym z edukacją. Fundacja Megafon, 4,5 miliona złotych. Nigdy nie zajmowała się edukacją. Rzeczywiście zajmuje się jakąś pomocą osobom z niepełnosprawnościami. Ale proszę Państwa, ona została utworzona kilka miesięcy przed konkursem i dostała 4,5 miliona na nieruchomość.
Fundacja Wolność i Demokracja. Ci mieli nawet niezły projekt i nawet oceniony pozytywnie. Ale te pieniądze, które dostali na nieruchomość, na willę na Saskiej Kępie, starczyłyby na 59 lat wynajmu po tych cenach, których wynajmują w Warszawie nieruchomość obecnie na swoją działalność. Na 59 lat. A oni dostali nieruchomość, którą według pierwszych planów mogliby sprzedać po od 5 do 10 lat, w zależności od tego, jak deklarowała fundacja, a po naszej interwencji ma być to przedłużone do lat 15.
Ludzie już widzą, że Mieszkanie Plus okazało się kompletną klapą, że zostali oszukani, oszukani z czynszami. Te czynsze rosną nieprawdopodobnie, są już droższe niż komercyjne wynajmy lub mieszkania. Szanowni Państwo, w Gdyni, gdzie również ludzie się zbuntowali, dostali nieprawdopodobne podwyżki Mieszkania Plus, apartament przy głównej ulicy Władysława IV, główna ulica w Gdyni, o powierzchni 66 metrów, ma taki sam czynsz, tyle samo kosztuje w przeliczeniu potem, bo są Mieszkanie Plus dwa rodzaje, w opcji tylko na wynajem, w opcji wykupu. I w opcji wykupu apartament na Władysława IV kosztuje tyle samo, co Mieszkanie Plus na Kaczych Bukach, gdzie to jest daleko, daleko pod Gdynią. Czyli tak ludzie zostali oszukani nieprawdopodobnie, nie mają jak z tego zrezygnować. Sytuacja jest naprawdę nie najlepsza. Po interwencji zamrożono wzrost czynszów, ale tylko w tej opcji z wykupem. Natomiast ci, którzy nadal korzystają z Mieszkania Plus z opcji na wynajem, nadal mają podwyższane czynsze tak bardzo, że te czynsze są wyższe niż na rynku komercyjnym. To jest nieprawdopodobne. Ludzie, pomijając już to, że tych mieszkań jest bardzo mało, że nie każdy może z nich skorzystać, że to nie jest Krajowy Fundusz Mieszkaniowy, to nie jest to, co obiecywali kilka lat temu, że będą mieszkania z dopłatą z budżetu centralnego.
Polska nie korzysta z potężnych środków finansowych w ramach właśnie tychże pieniędzy Krajowego Planu Odbudowy, a przypomnę, że moglibyśmy sięgnąć po kwotę 160 miliardów złotych, które powinniśmy zainwestować w rozwój społeczno-gospodarczy państwa polskiego w przeciągu 5 lat. I wtedy, kiedy Gro państw europejskich sięga już po drugą transzę pieniędzy z KPO. Polska wciąż jest w blokach startowych. No, trochę w cudzysłowie w blokach startowych, dlatego że nie otrzymujemy pieniędzy w ramach KPO za sprawą oczywiście łamania polskiej konstytucji, za sprawą braku porozumienia wewnątrz Zjednoczonej Prawicy, bo to prezes Kaczyński, też prezes Prawa i Sprawiedliwości nie potrafi zbudować porozumienie ze Zbigniewem Ziobrą, szefem Solidarnej Polski, tak aby przygotować taki projekt regulacji, który pozwoliłby Polsce po te pieniądze sięgnąć. W grę włączył się oczywiście jeszcze prezydent Duda, który skierował ustawę do quasi, powiem to w sposób bardzo odpowiedzialny, Trybunału Konstytucyjnego, bo jak Państwo słyszycie, spór nie dotyczy już tylko samej prezes Trybunału Konstytucyjnego, ale spór rozgorzał na dobre w ramach sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Przypomnę, że wszyscy sędziowie są już nominowani przez większość, która rządzi od Polską prawie 8 lat. I chcę powiedzieć, że to są bardzo ważne pieniądze, o których moi przedmówcy wspominali, pieniądze, które powinny pozwolić modernizować nam ochronę zdrowia, czyli tak ważną dziedzinę naszego życia, która została poddana bardzo trudnym procesom właśnie w kontekście pandemii COVID, nie tylko w Polsce, ale we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej. Możemy przeznaczyć, powinniśmy przeznaczyć te pieniądze na transformację energetyczną. To tak ważne także w kontekście wojny, napaści przez Rosję na Ukrainie. Tutaj też ta wojna obnażyła, proszę Państwa, hipokryzję Prawa i Sprawiedliwości, bo proszę zwrócić uwagę, że tak dyskredytowana, kontestowana polityka oparcia także polskiego sektora energetycznego na alternatywnych źródłach, wyśmiewana wręcz przez Prawo i Sprawiedliwość, dzisiaj mogłaby być dużym amortyzatorem skutków tego kryzysu. Niestety rząd Prawa i Sprawiedliwości, otrzymując potężne środki finansowe z emisji dwutlenku węgla, nie inwestuje tychże pieniędzy w modernizację sektora energetycznego. Z analiz Biura Analiz Sejmu wynika, że 55 miliardów złotych kosztowałaby w pełni modernizacja i przygotowanie polskich linii przesyłowych do sprawnego gospodarowania energią, także tą prosumencką wytwarzanych przez małych producentów energii z fotowoltaiki, wiatru czy biomasy. Niestety to się nie dzieje.
Dzień dobry, miałem się nie odzywać. Jakieś 2 czy 3 miesiące temu oglądałem spotkanie z Tuska, już nie pamiętam gdzie.
Powiedział, że zrobi coś, zaczniemy coś robić w temacie kontroli wyborów. W sensie mężów zaufania, szkolenia i tak dalej, i tak dalej. Nic nie robicie. Dziękuję.
To trzy pytania. Kontroli to oddam koledze, natomiast jeśli chodzi tutaj te dwa pytania na temat, co my robimy. Szanowni Państwo, my naprawdę każdego dnia, każdy z nas, z posłów opozycji, jesteśmy wśród mieszkańców, spotykamy się z radami seniorów, spotykamy się z młodzieżówką, organizujemy spotkania z młodzieżą też. To nie jest tak, to, że tutaj nie ma rzeczywiście, to, że tak powiem, nie jestem skutna, to już do organizatora jest pytania. Natomiast muszę powiedzieć, że bardzo, ja jestem z województwa pomorskiego i u nas nasi posłowie bardzo, my zmobilizowaliśmy dużą ilość młodzieży, jest zaangażowana i to jest naprawdę bardzo budujące. I mnie się wydaje, że to nie jest prawdziwe, że nas... Słuchajcie Państwo, zorganizowanie takie jak to spotkanie, spotkaniem jest otwartym, każdy może przyjść. Rzeczywiście tak się zrobiło, że przychodzą na takie spotkania do osób z PiS-u, przychodzą zwolennicy z PiS-u, a jeżeli jest spotkanie kogoś z opozycji, przychodzą ci z opozycji. Nie tak orientacyjnie się zrobiło, ale nie tylko. Przychodzą również ludzie wahający się. Ale przecież to od Państwa, tak jak koleżanka wcześniej powiedziała, zależy to, żebyście poszli ze swoimi sąsiadami, ze swoimi znajomymi, porozmawiali, przekonali, żeby przychodzili na takie spotkania.
I muszę powiedzieć tak, po tej rozmowie o godzinie 13 poprosiłem cztery osoby. Cztery osoby poprosiłem i co się okazało, dlaczego nie zagłosuję na Koalicję Obywatelską, Platformę Obywatelską. 51 osób na 100 osób, bo podwyższą wiek emerytalny. Pan poseł powiedział, że wiecie, że to jest kłamstwo, ale wy nie docieracie do osób w wieku 50 lat. Nie każdy ma TVN24. 50% społeczeństwa nie ma. Druga odpowiedź jest ponad 20 osób na 100 osób, że zabierzecie 500+. To 500+ jest w całej Europie. W Belgii, w Holandii, Norwegii, w Niemczech.
Tam jest więcej niż 500.
Więcej. W Czechach jest na takiej zasadzie, że kończy się rok rozliczeniowy, rozliczamy się z Urzędem Skarbowym w zależności od tego, jakie mamy dochody. Taki jest przedział później na każde dziecko. Takie rozwiązanie jest w Czechach. Ale rozmawialiśmy z posłami o godzinie 13 i potwierdziło się to, co mówiłem. 51 osób na 100 odpowiedziało, bo podwyższycie wiek emerytalny. Powiedzieliście, to jest kłamstwo, ale tego ludzie nie wiedzą.
My możemy tutaj rozmawiać do świąt Bożego Narodzenia, ale jeżeli nie traficie do osób z tymi hasłami, które chcecie przejść, że pewnych rzeczy nie odbierzecie, to nie wygramy tych wyborów.
Wszystkie programy społeczne, które wprowadził PiS, pozostaną. I to jest prosty przekaz. Prosty. I tak powtarzajcie wszystkim. Nie opowiadajcie.
Państwo wiedzą wszystko, my to wiemy, że wiecie wszystko.
Natomiast, proszę Państwa, być może rzeczywiście jest tak, że jak chodzimy do mediów publicznych, to poza odpowiedziami na pytania, które oni zadają najczęściej na bardzo dziwne pytania, trzeba powtarzać jak do znudzenia. Proszę Państwa, wszystkie programy społeczne pozostają. I dokładnie tym samym tekstem, bez mówienia, a my jednak nie zamierzamy, a my doszliśmy do wniosku. Bo ja mam wrażenie, że czasami mamy zbyt skomplikowany przekaz, zbyt dużą liczbą przeczeń, o tak nazwę. A potem jeszcze ktoś się pojawia i stwierdza, a może to była dobra decyzja, mimo tego, że wiemy, że była to zła decyzja i że nie wolno tego powtórzyć. Musi być bardzo jasny przekaz. Wszystkie programy społeczne pozostają.
Ja powiem tak, to co Państwo tutaj opowiadali, właściwie wytykali PiSowi to i owo, to ja wszystko o tym wiem. Z mediów. Ja tutaj dzisiaj przyszłam, bo ja nie należę do żadnej partii, nie należę, ale przyszłam, żeby dowiedzieć się, jaki macie program, aby wygrać wybory. Bo samym, uważam, samym wytykaniem PiSowi, co zrobili źle, nie da się wygrać.
Proszę Państwa, tak się składa.
Pozwólmy kilka pytań, tak. Drugie jeszcze jedno, to jest pani.
Jeszcze jedno pytanie. Jest jeszcze ktoś chętny?
Śmiało.
No dobra, to na siłę nie będziemy.
Wiemy, że Państwo wszystko wiedzą, ale proszę jeszcze pytać ewentualnie.
<laughs> Proszę Państwa, ja będę o programie, a do kolegi pytanie to może ktoś kolejny odpowie na temat tych, no właściwie to już odpowiedzieliśmy na nie też, wszystkie programy zostają. Proszę Państwa, ja się zajmuję programem. Zawsze się zajmowałam programem, śmieję się, że jak w psach komisje się zmieniały, znaczy czasy się zmieniały, a on zawsze w komisjach. Pisałem program dla Nowoczesnej, współpisałam program Koalicji Obywatelskiej w roku 2019 i teraz zbieram pomysły od wszystkich posłów dotyczące różnych rozwiązań programowych. My będziemy na takich spotkaniach, jak tutaj jest, oczywiście tam, gdzie jest Donald Tusk, ogłaszać kolejne propozycje programowe. Bardzo konkretne, bardzo precyzyjne. Dzisiaj to były propozycje związane z mieszkalnictwem. To były trzy propozycje. Jedna dotyczyła tego, co już powiedziałam, czyli 0% kredyt dla młodych ludzi na pierwsze mieszkanie do 500 tysięcy, czyli ta Możliwość kupienia tego pierwszego mieszkania, które pozwala na założenie rodziny. Druga propozycja to były dofinansowania związane z remontem. Trzecia propozycja to była propozycja dopłat do wynajmu dla osób, które z różnych powodów muszą wynajmować, a nie kupują. I to są konkretne trzy propozycje związane z jedną dziedziną życia, jaką jest mieszkalnictwo. Przy następnym wyjeździe do następnego województwa na spotkaniu Donald Tusk będzie ogłaszał kolejne bardzo precyzyjne propozycje programowe.
Dlaczego co miesiąc spotykam w internecie wykaz leków, ponad 200 pozycji znika z aptek? Co jest przyczyną? I dlaczego te leki są tak drogie? Ja jestem osobą samotną, wdową 26 lat. W tym czasie zachorowałam na 2 nowotwory złośliwe. Dziennie przyjmuję 16 leków razy 2. W ubiegłym roku zapłaciłam za leki 3700 zł. Zwróciłam się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej z prośbą, czy przysługuje mi dofinansowanie. Pani zapytała mnie, ile posiadam emerytury. Po 35 latach pracy w Wojskowej Komendzie Uzupełnień mam 2122 zł emerytury, więc żadne dofinansowanie mi nie przysługuje. Gdybym miała 700 zł emerytury, wtedy bym otrzymała dofinansowanie. Czy coś się zmieni na korzyść tych chorych?
Proszę Państwa, po pierwsze mamy dwa, znaczy tutaj są dwa problemy co najmniej. Pierwszy problem to jest w ogóle problem z dostępem do niektórych leków. Nie wiem, co ta władza robi, ale regularnie są problemy z określonymi lekami, z ich dostępem. Szuka się po całej Polsce. Czasami ludzie muszą do innego województwa jechać, żeby dostać określony lek. Z czego to wynika? No mam wrażenie, że z nieudolności głównie. Na nieudolność jest jedna rada: zmienić rząd na bardziej udolny, który będzie potrafił sobie radzić. Druga to pusta obietnica, jaką miały być darmowe leki dla seniora. Powiedzmy szczerze, to co powinno być, to powinny być tanie leki przy chorobach przewlekłych, czyli w stosunku do osób, które muszą brać regularnie przez długi czas leki, żeby dla nich to nie było rujnujące. Tu proponujemy pewne rozwiązania związane z takim zabezpieczeniem w sytuacji, w której ktoś zachoruje. Natomiast to będziemy ogłaszać, szczerze mówiąc, przy kolejnych propozycjach dotyczących zdrowia. Tak jak mówiłam, będziemy to kolejno ogłaszać. Natomiast oszustwem okazało się przede wszystkim jedna rzecz. Darmowe leki dla seniora. Okazało się, że to jest tak naprawdę garść leków i to tak naprawdę te najtańsze. To trzeba uzdrowić.